Zanim zaczniemy tę historię, koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnej poruszającej opowieści takiej jak ta. Wittor wyszedł z luksusowego biurowca z zaciśniętą szczęką, wściekły po jadowitej rozmowie telefonicznej z szwagierką. Sportowy samochód ryknął na alei, gdy próbował utrzymać emocje na wodzy, ale każde słowo z tej rozmowy dudniło mu w głowie jak młot. Był szanowanym milionerem, właścicielem mocnych firm, przyzwyczajonym do dowodzenia ludźmi i zamykania kontraktów na miliony, ale w tamtej chwili cała jego władza wydawała się bezwartościowa wobec strachu o własne dzieci. Od nagłej śmierci żony, która miała miejsce siedem miesięcy wcześniej, jego życie stało się cichą, wyczerpującą wojną, w której każdego dnia walczył, żeby się nie rozpaść. Trójaczki miały zaledwie trzy lata i w ich oczach mieszkała pustka po mamie. Byli identyczni, pełni życia, intensywni i bardzo spragnieni ciepła. Witor kochał ich ponad wszystko na świecie, ale żadne pieniądze nie przygotowały go na samotne wychowywanie trójki maluchów, jednocześnie kierując biznesowym imperium. Noce były za krótkie, dni wyczerpujące, a dom, kiedyś idealnie uporządkowany, tonął w permanentnym bałaganie. Robił wszystko, co w jego mocy, ale czuł, że w wielu sprawach po prostu zawodzi. Wtedy pojawiła się Mariana. Skromna, prosta, o spokojnym głosie i mocnym, szczerym spojrzeniu. Przyszła na stanowisko sprzątaczki i opiekunki. Wittor nie liczył na cuda, chciał tylko kogoś, kto utrzyma dom w minimalnej funkcjonalności, ale już od pierwszego dnia coś się zmieniło. Chłopcy przyjęli ją bez żadnych oporów, coś, czego nie zrobiła żadna z poprzednich niań. Przy niej się uśmiechali, jedli z apetytem, mniej płakali w nocy. Dom odzyskał rytm, a Wittor po raz pierwszy od miesięcy naprawdę odetchnął. Szwagierka jednak nigdy nie zaakceptowała Mariany. Pojawiała się regularnie z kąśliwymi uwagami opakowanymi w troskę. Wątpliwości co do jej pochodzenia, przeszłości, podteksty i insynuacje. Wittor starał się to zbywać, tłumacząc sobie, że to tylko nadopiekuńczość. Aż do tamtej rozmowy. W środku ważnego spotkania szwagierka oświadczyła, że Mariana zaniedbuje dzieci, zostawiła je bez opieki w ogrodzie, a do tego grzebała w poufnych dokumentach w gabinecie. Powiedziała, że to poważne, niebezpieczne i niewybaczalne. Wściekłość całkowicie przejęła kontrolę nad Wittorem. Teraz, podjeżdżając do bramy rezydencji, zahamował gwałtownie. Wysiadł, nie wyłączając silnika, i wszedł do domu, gotowy natychmiast skonfrontować się z Marianą i wyrzucić ją na bruk. Drzwi były uchylone. Cisza w środku zmroziła mu krew w żyłach. Żadnego płaczu, żadnych porozrzucanych zabawek, żadnego śladu dzieci. Panika ścisnęła mu gardło. Przebiegł przez salon, kuchnię, pokoje dziecięce, wołając ich imiona drżącym głosem. Nic.
Wtedy usłyszał śmiech płynący z ogrodu. Pobiegł do wielkich szklanych drzwi i zamarł. Obraz, który zobaczył, rozmontował całą złość, którą przywiózł ze sobą. Na trawniku, w ciepłym popołudniowym słońcu, trójka chłopców zjeżdżała po wielkiej dmuchanej zjeżdżalni pełnej wody i piany, śmiejąc się na całe gardło, wolni i szczęśliwi. Mariana klęczała tuż za nimi, cała mokra, uśmiechnięta, czujna na każdy ich ruch. To nie było zaniedbanie, to była prawdziwa, ciepła opieka. Dzieci zauważyły tatę i rzuciły się do niego z okrzykami. Tato, patrz na nas! Witor przykucnął, dotykał ich po kolei, sprawdzał, czy wszystko w porządku. Było, zdrowi, rozpromienieni. Mariana podeszła spokojnie i wyjaśniła, że zrobiła tę zabawę, bo było bardzo gorąco. Powiedziała, że później wszystko posprząta. W jej głosie nie było lęku ani poczucia winy, tylko prawda. Mimo wszystko Wiktor musiał zrozumieć, co mówiła szwagierka. Z mocno bijącym sercem poprosił o wyjaśnienia. Mariana zaproponowała rozmowę na tarasie, z dala od dzieci. Wtedy wszystko zaczęło układać się w logiczną całość. Opowiedziała, że rano szwagierka próbowała otworzyć tylną bramę kluczem, który ewidentnie nie pasował. Weszła zdenerwowana, zadawała dziwne pytania. Potem poszła na górę do gabinetu. Mariana dyskretnie ruszyła za nią i zobaczyła, jak fotografuje dokumenty leżące na biurku. Gdy szwagierka wybiegła w pośpiechu, Mariana weszła do gabinetu i znalazła na biurku dużą brązową kopertę. W środku była gotowa petycja do sądu rodzinnego o przyznanie jej opieki nad trójaczkami. Szwagierka twierdziła, że Witor jest niezdolny do opieki, że dom jest chaotyczny, że dzieci są zaniedbywane. Stare zdjęcia z najtrudniejszych momentów posłużyły jako dowody. Wiktor poczuł, że ziemia usuwa mu się spod nóg. To nie była troska. To była pułapka. Szwagierka chciała, żeby zwolnił Marianę. Miało to być ostatecznym dowodem jego niekompetencji. Mariana podała mu kopertę spokojnymi dłońmi i powiedziała, że nie mogła milczeć. Sama straciła matkę jako dziecko i znała ten ból. Nie pozwoli, żeby te dzieci stały się pionkami w czyjejś okrutnej grze. Witor rozpłakał się. Z ulgi, ze strachu, z wdzięczności. Zrozumiał, że mało brakowało, a zniszczyłby jedyną osobę, która naprawdę trzymała jego rodzinę razem. Przeprosił ją szczerze i przysiągł, że ochroni dzieci za wszelką cenę. W tamtej chwili przestał być tylko bogatym i potężnym biznesmenem. Stał się naprawdę ojcem, którego potrzebowały jego dzieci. Chłopcy wołali, żeby wszedł do wody razem z nimi. Witor zdjął buty, wszedł w ubraniu, śmiał się, moczył drogi garnitur i na chwilę zapomniał o całym świecie. Po raz pierwszy od bardzo długiego czasu poczuł prawdziwą nadzieję. Wiedział, że czeka go trudna walka. Ale teraz widział jasno i już nie był sam.
Kontynuacja. Nie zapomnij zostać subskrybentem i włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić zakończenia tej historii. Tamtej nocy, kiedy Mariana już poszła, a dom znów spowiła cisza, Wiktor nie mógł zasnąć. Siedział samotnie w ciemnym salonie, tylko przy świetle małej lampki. Trójaczki spały głęboko, zmęczone zabawą, z spokojnymi twarzami, których nie widział od bardzo dawna. Brązowa koperta leżała na stoliku kawowym, ciężka jak głaz. Otworzył ją jeszcze raz i czytał każde słowo z bolesną uwagą, widząc, jak szwagierka miesiącami podglądała najsłabsze momenty jego życia, zamieniając zmęczenie w oskarżenie, a żałobę w broń. Następnego ranka Wiktor zrobił coś, czego nie robił od miesięcy. Odwołał wszystkie spotkania, przełożył ważne rozmowy i postanowił zostać w domu. Przygotował dzieciom śniadanie bez pośpiechu, usiadł z nimi przy stole i słuchał ich chaotycznych opowieści o snach, zabawkach i o cioci Marianie, która zamienia wodę w zjeżdżalnię. To właśnie potwierdziło jego decyzję. Pieniądze, które tak ciężko zarabiał, nie miały żadnej wartości, jeśli nie potrafił ochronić tego maleńkiego świata. Natychmiast skontaktował się z jednym z najlepszych adwokatów specjalizujących się w prawie rodzinnym. Wysłał mu wszystkie materiały, które znalazła Mariana, opowiedział całą sytuację i usłyszał potwierdzenie. Szwagierka popełniła poważne przestępstwa, naruszenie prywatności, próbę manipulacji sądem, nieuprawnione wykorzystanie wizerunku małoletnich. Po raz pierwszy od śmierci żony poczuł, że odzyskuje kontrolę. Mariana przychodziła jak zawsze, dbała o stałą rutynę dzieci, nigdy nie poruszając tematu przy nich. Wiktor patrzył na nią teraz uważniej, nie z podejrzliwością, lecz z głęboką wdzięcznością. Widział, jak się schyla, żeby wysłuchać każdego z nich, jak stawia granice bez podnoszenia głosu, jak zwykłe czynności zamienia w małe lekcje życia. Ta prosta kobieta robiła to, czego on, mimo całego majątku, nie potrafił zrobić sam. Dawała dzieciom poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Szwagierka próbowała się kontaktować wielokrotnie. Długie wiadomości pełne usprawiedliwień, później ukryte groźby. Wiktor nie odpowiedział ani razu. Wszystko trafiało prosto do prawnika. Gdy przyszło oficjalne wezwanie do sądu, próbowała grać ofiarę i troskliwą ciotkę, ale dowody były miażdżące. Stare zdjęcia nie odzwierciedlały obecnej rzeczywistości. Zaświadczenia lekarskie, opinie sąsiadów, pracowników i nauczycieli jednoznacznie potwierdzały, że dzieci są dobrze zaopiekowane. Na rozprawie Wiktor mówił mało, ale mocno. Opowiedział o żałobie, o nieprzespanych nocach, o błędach, których się dopuścił, próbując przetrwać, ale też o świadomej decyzji szukania pomocy. Powiedział, że bycie milionerem nie czyni człowieka niezniszczalnym, czyni go tylko człowiekiem.
Mariana również zeznawała, spokojnie, rzeczowo, bez melodramatu. Opisała wszystko, od próby wtargnięcia aż po odnalezienie koperty. Jej głos nie drżał. Mówiła z przekonania, nie z interesu. A potem powiedziała zdanie, które zawisło ciężko w sali. Te dzieci nie potrzebują kogoś, kto krzyczy najgłośniej. Potrzebują kogoś, kto po prostu zostaje. Cisza, która zapadła, była gęsta jak smoła. Kilka dni później zapadł wyrok. Wniosek o zmianę opieki odrzucony. Szwagierka otrzymała surową naganę sądową i zakaz zbliżania się do dzieci bez zgody sądu. Jej imię na zawsze pozostało w aktach jako osoby, która próbowała wykorzystać cudzą żałobę jako narzędzie. Wracając do domu, Wittor nie czuł potrzeby świętowania. Czuł potrzebę życia. Powoli wszystko zaczęło się układać na nowo. Zmniejszył obciążenie w firmie. Oddał więcej zadań zaufanym ludziom. Przestał mierzyć wszystko pieniędzmi. Zaczął szukać równowagi. Skorzystał z pomocy psychologa w przepracowaniu żałoby. Nauczył się prosić o pomoc bez wstydu. Nauczył się mówić nie rzeczom, które zabierały mu zbyt wiele czasu. A przede wszystkim nauczył się patrzeć. Zobaczył, że Mariana nie tylko sprząta dom. Trzyma w ryzach coś, co było na krawędzi zawalenia się. Zobaczył, że dzieci nie potrzebują ideału, potrzebują stałej, spokojnej obecności. Zobaczył, że bycie milionerem nie chroni przed błędami, tylko nakłada większą odpowiedzialność. Kilka miesięcy później, w zwykłe popołudnie, Wittor wrócił do domu celowo wcześniej. Zastał trójkę siedzącą na podłodze w salonie i rysującą. Mariana siedziała obok i pomagała jednemu z nich utrzymać ołówek. „Tato, patrz!” zawołał jeden z nich. „Ciocia Mariana nauczyła nas rysować naszą rodzinę.” Na kartce było czterech ludzi trzymających się za ręce. Wittor poczuł pieczenie pod powiekami. Tamtej nocy, zamykając drzwi do pokoju dzieci, zrozumiał największy zwrot akcji w całym tym dramacie. Prawdziwym zagrożeniem nigdy nie była Mariana. Nigdy nie był bałagan. Nigdy nie była prośba o pomoc. Prawdziwym zagrożeniem było pozwolenie, żeby strach podejmował decyzję. A największe bogactwo, jakie kiedykolwiek zbudował, nie znajdowało się w kontraktach, wieżowcach ani na kontach bankowych. Odpoczywało właśnie tam, oddychając spokojnie w trzech małych łóżeczkach. I było chronione przez prostą kobietę, która pojawiła się dokładnie wtedy, kiedy wszystko wydawało się już stracone. Lekcja ostateczna. Nie każdy wróg krzyczy. Nie każdy sojusznik nosi to samo nazwisko. A czasem całą rodzinę ratuje właśnie ta osoba, którą świat uparcie nazywa niewidzialną. Jeśli ta historia poruszyła coś w twoim sercu, to dlatego, że gdzieś w głębi wiesz, nie oceniaj po pozorach. Patrz na czyny.